Oto jest przed Wami nowe BMW serii 3. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Witajcie. BMW 330e, wersja G21 w wyposażeniu M Sport z kilkoma dodatkami. W opcjonalnym lakierze białym. Nie jest to standardowa biel alpejska. Może nie jest super czysty, ale z uwagi na kolejkę, jaka była na myjni, no niestety strata czasu na tak ładną pogodę. Dla mnie jedno z najładniejszych kombi w segmencie. I w sumie nie wiem, czy bardziej mi się podoba Volvo V60 z zewnątrz, czy BMW. Chyba jednak BMW bardziej. Ale V60 również jest mega, mega ładnym samochodem. Sami ocencie. Te akcenty sportowe w BMW robią robotę. W tym wypadku mamy ciemne jeszcze końcówki układu wydechowego, duży spoiler tylny, dolny M-pakiet z dyfuzorem jeszcze widzę dodatkowym. Ogólnie wygląda genialnie. Jeden minus. Chociaż zaskakujące jest to, bo kamera, pomimo tego, że jest tutaj lekko ubrudzona, widać to z soli i z innego brudu, wcale nie pogorszyła jakoś jakości obrazu. Samochód wygląda mega przysadziście, sportowo, a to tylko rodzinne kombi. Jeszcze hybryda. Przejdźmy do bagażnika. Zobaczmy. Działa na nogę, na ruch stopą, także super. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba jeszcze tutaj, to jest fajne. Możemy sobie zrobić tak roletkę przez te prowadnice boczne, albo ją przeciągnąć tak. Nie wiem, dlaczego tutaj nie ma żadnej prowadnicy. Tu. Byłoby super. Tutaj prowadnica i sama roletka odjeżdżała, a tak. Chociaż nie lata. Volvo to było tak trochę tandetnie zrobione, o czym wam powiedziałem. Tutaj jest lepiej. Super wyścielany bagażnik, ale relatywnie płytki. Z uwagi, że tutaj są zainstalowane kable do ładowania i akumulatory, których w czasie jazdy nie czuć. Jakieś haczyki są ładnie zrobione, gniazdko 12V. Mega ładnie wyścielany ten bagażnik jest. Tutaj w burtach jakieś kolejne schowki. No tak po niemiecku, tak jak powinno być.
A zobaczmy, czy reaguje. Reaguje. W opcjach komputera pokładowego możecie sobie ustawić wysokość unoszenia się klapy bagażnika. Jest tu jeszcze jedna niespodzianka. W sumie fajny bajer. Naciskając tutaj, otwieracie sobie szybę, przez którą, jak to było, tak, możecie sobie wrzucić jakieś bagaże i tak dalej, bez konieczności otwierania całej klapy. Fajna rzecz. No może będzie to przydatne na co dzień. Mega, mega ładny samochód. Jeszcze w szczególności z tymi elementami Shadowline. W każdych drzwiach bezkluczkowy dostęp. Żeby nie nabrudzić. Dosyć wysoko jest ta kanapa tylna umieszczona i podczas wsiadania przyjemnie się wsiada. Wsiadając sam za sobą 1,88 m, jeden palec, no dwa tak w porywach się mieszczą, ale sam nad sobą bardzo komfortowo mógłbym podróżować. Kanapa w Audi chyba to krytykowałem, albo w Volvo. Musicie sprawdzić, albo w Mercu chyba, gdzie uda wisiały całkowicie w powietrzu. Tutaj jest dobre podparcie. Przyjemna skóra. Dosyć tak człowiek zabudowany tutaj jest. A tu co mamy? Haczyki. Fajnie zrobione. Tak. Wydaje się, że tak. Mięciutko, mięciutko, mięciutko. Tutaj też nawet dosyć miękko, no ale niewyścielone kieszenie drzwiowe. To jedyny minus. Poza tym bardzo przyjemne warunki podróżowania. Zobaczcie, jak ta deska jeszcze wygląda z przodu. A oświetlenie ambientowe, które zmienia kolor w przypadku, gdy mamy drzwi niezamknięte. A czemu nie zmienia? Ciekawe, bo powinno sygnalizować, że są otwarte. Może przez to, że zapłon jest niewłączony. Zobaczymy to na włączonym zapłonie. Ilość miejsca na stopy ok. Można włożyć stopy pod fotel kierującego, także nie ma problemu. W Stingerze z tym był problem, z tego co pamiętam. Ogólnie ładnie zmontowane, dużo przestrzeni, bardzo dużo przestrzeni nad głową. Przestrzeni nad głową. Na pewno na plus jest ten aspekt. Podłokietnik. Czy jest otwór do przewożenia długich? Tak, jest całość można złożyć. O, tutaj widać, jak ten bagażnik teraz jest, jak jest duży próg załadunku. Z uwagi zapewne na baterię. Bardzo przyjemne warunki podróżowania na tylnej kanapie.
Miejsce do ładowania akumulatorów, czyli z lewej strony akumulatory, w prawej paliwo. Co ciekawe, miałem gdzieś 1/3 baku w dniu wczorajszym, jak samochód odebrałem. Po zatankowaniu do pełna weszło 28 litrów. Wersja rozszerzona Shadowline, czyli nerki są lakierowane na czarno, połyskujący czerń. Mega dobre światła, polecam. Osiemnastki felgi. To są te za dopłatą za 4000 zł. Super się komponują z całością nadwozia i klimatem jego. Mnie się mega, mega, mega podoba. Zobaczcie, jak po zmroku prezentuje się ten samochód. Przednie LEDy są to światła o zakresie rozszerzonym świecenia. LEDy przeciwmgłowe. Zresztą zbliżmy się, to się samochód zaraz uruchomi światła. O, widzicie. Tak to wygląda. Jeszcze zobaczmy podświetlenie bagażnika. O, bardzo mocne. Czyżby w klapie? W klapie. Tak, podświetlenie w klapie, ale również w burtach bagażnika. Także mocnym, jasnym, fajnym światłem świeci. Oświetlenie ambientowe jest w przednich i tylnych drzwiach, jak widać. O, zobaczcie. BMW już nas przywitało. Tu zawsze na OK. Światła są naprawdę świetne. Szkoda, że światła o rozszerzonym LEDzie w połączeniu z asystentem świateł drogowych nie potrafią wycinania. Niestety, aby mieć wycinania, nie tylko skrętne światła, należy wybrać lasery. Lasery są już wyposażone w opcję wycinania, czyli aktywne światła długie, drogowe. Tutaj tego brakuje, ale tak czy inaczej jest bardzo, bardzo dobrze.
Zobaczcie jeszcze, jak wnętrze wygląda po zmroku. Podświetlenie typowe dla BMW. Tak samo jak dźwięk kierunkowskazów znany od lat. Jest w sumie fajne. Człowiek się do tego przyzwyczaił, do tej takiej historii, nawiązanie do historii. Jest to całkiem przyjemne. Będzie troszkę ględzenia na początku. Staram się pierwszy raz uzyskać ten samochód, potem drugi raz, a teraz już trzeci raz. Już takiej, powiedzmy, wersji kombi, mniej więcej wyposażenia i tak dalej, która mnie interesuje. I co najważniejsze, ja swoje publikacje czy swoje materiały nagrywam zawsze w ostatnim dniu testu. Czyli w ostatnim dniu, kiedy ten samochód mam, kiedy już spędziłem nim wiele godzin, kiedy przejechałem już setki kilometrów, żeby emocje opadły, żeby starać się przekazać jak najwięcej takich subiektywnych, ale zarazem jak najbardziej obiektywnych spostrzeżeń. I szczerze podziwiam i nie do końca też rozumiem osoby, które, tak jak obserwuję innych youtuberów, biorą w piątek samochód o godzinie 20 czy tam 19, przyjeżdżają do domu, a w sobotę już szybko publikują, jak najszybciej się tylko da materiał, byle być jak najszybciej. Hola, hola, ale jakie można zebrać doświadczenie przez jeden wieczór i na drugi dzień, kiedy już się skupia człowiek tylko na nagraniu. Dla mnie to jest kompletnie bez sensu taka robota. I dlatego często wracam do samochodów, nawet jeżeli jeden raz go miałem użyczony, powiedzmy na krótki okres czasu, gdzie był zachwyt, albo było wręcz, o Jezu, ale dziadostwo, w życiu mu tego nie kupił, bo tak też często jest, że pierwszego dnia chciałbym ten samochód już oddać, bo jest po prostu no dziadostwem. Źle się tym jeździ, jest głośny, do bani jest skrzynia i tak dalej. Pierwsze wrażenia przykładowo takie, albo gumowaty w jeździe. Ale im dłużej człowiek z danym pojazdem obcuje, tym dostrzega więcej ewentualnie plusów bądź minusów, ale ta opinia jest coraz bardziej wyważona. I dlatego do tego BMW, z uwagi na to, że to ma być już ewentualnie pojazd docelowy dla mnie, potrzebowałem więcej podejść. I z całą mocą i stanowczością mogę powiedzieć, że ten samochód jest po prostu, może nie pod każdym względem, bo są rzeczy, które mnie denerwują, o których zaraz wam powiem, ale jest fenomenalny. Jest rewelacyjnie, tutaj jest bez klejonych szyb, a i tak jest super wyciszony. 140 na godzinę w trasie, bajka, po prostu cisza, stabilność, płynność, układ kierowniczy fenomenalny tak samo. Tutaj wersja M Sport, czyli mamy to zawieszenie usztywnione, układ kierowniczy o zmiennym przełożeniu.
I jeżeli już jesteśmy przy zawieszeniu, nie tylko potwierdzają to, nazwijmy to niezależni youtuberzy testujący, ale również pracownicy salonów nawet. Jeżeli chcecie brać M Sport, koniecznie dobierzcie adaptacyjne zawieszenie, bo inaczej ten samochód jest podobno twardy jak skała. Ja jeździłem Sportem tylko w zawieszeniu standardowym oraz tutaj mamy zawieszenie adaptacyjne. Działa rewelacyjnie i w trybie komfort wspaniale wybiera te wszelkie nierówności, do tego super się prowadzi, a w trybie sport czuć już, że jest sztywno i twardo. Zresztą zobaczcie po kamerze, za chwilę to będzie może widać. No teraz już jak to auto wyrywa, no to jest 330e, a jeździ to tak wspaniale, że gdyby nie ta dopłata w cenie, to sam bym się bardzo mocno zastanowił nad tym wersją. Jeżdżąc po mieście jeździ się kompletnie w ciszy, nawet jeżeli ten samochód odebrałem całkowicie dokumentnie rozładowany do zera. To i tak podczas normalnego użytkowania coś tej energii udaje się odzyskać podczas jazdy takiej po mieście. Wtedy mamy, jeżeli jesteśmy na zero z akumulatorami, de facto bazowe 2.0 184 plus jakiś tam dodatek, nadatek silników elektrycznych w momencie ich lekkiego podładowania. Nawet ta baza rozładowana jeździ rewelacyjnie. I to jest kwintesencja BMW. Chce się tym samochodem jeździć. Niesamowita frajda z jazdy i ta skrzynia, która jest genialna. Ten automat tutaj jest klasa sama w sobie. W klasie swojej, średniej, niższej uważam, że nie ma konkurencji. Płynność działania, szybkość, delikatność zarazem. W trybie sport jeszcze mamy te takie lekkie szarpnięcia specjalnie zrobione. Bajka. W trybie komfort czy Eco Pro, tak teraz sobie ustawiliśmy, super komfortowo wszystko działa. Jakie rzeczy mi sobie tutaj nie pasują? Jedna rzecz. Jest to BMW i w poprzedniej generacji byłem przyzwyczajony, że ten fotel można bardzo nisko opuścić. Ja mając 1,88 m wzrostu, chciałbym odrobinę wyżej, przepraszam, nie wyżej, a niżej siedzieć. Bardziej leżeć, o tak mniej więcej, żeby tej, bo de facto widzę wszystko, od nawet dziurek na spryskiwacze w wycieraczkach, Całą maskę i całą deskę. Chciałem być bardziej zabudowany. Jeszcze jak tutaj już jesteśmy mocno przez środkową konsolę zabudowani, to chciałbym być również zabudowany przez jej górną część. Siedzieć niżej, tak nazwijmy to bardziej sportowo. To jest coś, co bym tutaj ewentualnie chciał, żeby było poprawione. Ale i tak do tej pozycji można się przyzwyczaić. Kolejna rzecz. Ma ten samochód coś, ogólnie BMW, czego bardzo nie lubię. Czyli skokową regulację oparcia fotela. Bardzo tego nie lubię. Tutaj na szczęście udaje mi się znaleźć pozycję taką za kierownicą, jaką bym chciał mieć. Ale zawsze to jest ten o jeden ząbek za daleko, albo jeden ząbek za blisko. Nie wiem, dlaczego to BMW praktykuje cały czas, jeżeli płynna regulacja jest o wiele bardziej przystępna i lepsza dla każdego kierującego. Tak jest moje zdanie. Także to mi się tutaj nie podoba. A poza tym te dwie takie duperele, no i że chciałbym być może bardziej zabudowany przez tą konsolę, żeby niżej siedzieć, czyli trzy można powiedzieć rzeczy. Niżej fotel, zabudowanie i płynna regulacja oparcia. To dla mnie ten samochód jest tak, no jeszcze dobrze, patrząc na zegary cyfrowe, których sam nie wybiorę, na 90%, które są no ok, ale nie zachwycają mnie stylistyką. Po prostu nie zachwycają. Przejdźmy już do takich rzeczy, które mają znaczenie, czyli ta frajda z jazdy. Komfort jazdy. To jest niesamowite, jak wspaniale ten samochód łączy dwie cechy w sumie przeciwstawne. Przyjemność podróżowania, kiedy możemy sobie, kiedy możemy sobie jeździć bardzo tak relaksująco, spokojnie. Wczoraj jeżdżąc po obrzeżach Krakowa, doświadcza człowiek podczas spokojnej jazdy takiego aż znużenia, takiego rozleniwienia i tak fajnie ten samochód wycisza i relaksuje kierującego. To jest duży, duży plus. Można nim jeździć leniwie. Po prostu tak sobie w tym trybie Eco Pro spokojnie podróżować. I tak możemy się toczyć, toczyć, relaksująco, mega przyjemne fotele o bardzo dobrym podparciu bocznym, które regulujemy poprzez napompowanie boczków. Wtedy nas mocno ściskają, bardzo mocno. Albo możemy sobie całkowicie odpuścić ten powietrze z nich. No i wtedy są takie zwykłe, może nie kanapowce, ale całkiem nieźle podpierające, jednakże nie są to sportowe aż takie fotele w odczuciu. Jeżeli dopompujemy, bajka. Układ kierowniczy podczas nawet takiej zwykłej, leniwej jazdy cały czas jest bardzo bezpośredni, komunikatywny. O, zielone, no to przyspieszmy.
No i to jest to. Wyjeżdżamy sobie na rondko, znaczy na rondko 50. Pek, pek, pek. I to jest rodzinne kombi. Jak po sznurku, cały czas jak po sznurku. Bajka. Po prostu prowadzenie tego samochodu to jest top, top w klasie. Może nie, że płynie, ale świetnie sobie tłumie te nierówności. I przełączmy się w tryb sport. Jednostka spalinowa już się obudziła do życia. Układ tak samo komunikatywny, bezpośredni. Tutaj nie czuć różnicy. Większy opór na kole kierownicy jest i to zdecydowanie. Mega przyjemna kierownica. To jest M-pakietowa, czy tam M Sport wersji. Jeszcze tutaj jest rozszerzona o M-Performance, dzięki czemu mamy zamsz. Fajnie to leży w dłoniach. Mamy środkową, jeszcze punkt środkowy kierownicy oznaczony czerwoną wstawką ze skóry. Ale w sumie niewiele to zmienia, bo clue jest takie, że ten samochód jest po prostu pod każdym względem dla mnie wybitny. I to odejście. Naprawdę trzeba się pilnować, bo prawko wisi w powietrzu podczas takiej jazdy. Bardzo mocno wyrywa do przodu, bardzo chce jechać. I to w sumie z każdych obrotów. Świetnie wyciszony silnik, świetnie wyciszone nadkola. Ogólnie aerodynamika jest naprawdę na wysokim poziomie w tym samochodzie. Podczas jazdy w trybie na zmianę hybrydowo-sportowym po Krakowie trzeba liczyć 10 litrów przy całkowicie rozładowanych bateriach. W trasie 6-7 przy rozładowanych całkowicie bateriach. Jeżeli ktoś ma możliwość ładowania tego samochodu, to jest to opcja bajka, ale nawet bez tego jest przyjemna jazda, ponieważ w mieście jeździmy, jakbyśmy mieli elektryka. Fajnie, że można ruszać na elektryku, toczyć się w korku, ta jednostka spalinowa nie musi ciągle włączać, wyłączać. Tutaj cały czas sobie na tym elektryku możemy w takim wypadku podróżować i to jest mega fajne. Może nie tym razem, ale jak będę brać kolejny samochód, to poszedłbym w tym kierunku. Zdecydowanie. Prowadzi się ten samochód genialnie, również jako wersja hybrydowa.
A jest do tego przyjemny, taki cichutki, spokojny podczas komfortowej, codziennej jazdy po mieście, kiedy nie chce nam się cisnąć. No chyba że lubimy cisnąć, no to wtedy przerzucamy w tryb sport i jazda. Niestety, nadszedł ten dzień, że trzeba samochód oddać. Pomyty, zatankowany. Jeszcze takie ostatnie przemyślenia. Asystent parkowania działa średnio. To znaczy, może nie, że działa średnio, a przynajmniej mnie nie udało się go podczas dwóch prób ani razu skutecznie uruchomić. Kamera cofania, bardzo dobry jakości obraz, ale asystent parkowania, nie wiem dlaczego, nie potrafił załapać. Co do wyników spalania, już Wam powiem, jak tutaj się kształtuje spalanie. Jeżeli jeździmy tym samochodem, jakby to był typowo samochód spalinowy. Nie wykorzystujemy tych możliwości, które daje plug-in, czyli nie ładujemy pojazdu, to spalanie wygląda mniej więcej tak, iż średnia wynosi wtedy 9 litrów w trybie mieszanym. Pamiętajmy, 2.0 turbo o mocy 184 koni plus napęd elektryczny, łączna moc 250, już nie pamiętam, 6, 2 konie. Z funkcją Extra Boost to ja daję dodatkowy zastrzyk mocy i momentu do łącznej wysokości nawet 292 koni. I to czuć solidnie. Oczywiście jest to uzależnione od poziomu naładowania baterii. Teraz się toczymy znowu w oparciu o napęd elektryczny. A na dystansie, co ciekawe, 227 km, 63,5 km było pokonane wyłącznie w oparciu o napęd elektryczny. Czyli 25% dystansu jesteśmy w stanie pokonać, korzystając z napędu elektrycznego. Aczkolwiek to tak mówię, może być zgubne, ponieważ on sobie dolicza, jeszcze to zaraz zweryfikuję, dystans, w ramach którego się toczymy. Łącznie z toczeniem się z jakiegoś tam zjazdu, z górki, podczas którego następuje odzyskiwanie energii. To by było na tyle. Plusy, minusy już znacie, czyli plusy: wspaniałe właściwości jezdne, super wyciszenie, bardzo dobre światła w rozszerzonym zakresie działania, te LEDy środkowe, świetny układ kierowniczy, rewelacyjna skrzynia biegów, bardzo wygodne siedzenia, jakość montażu, wykonania, przyjemność jazdy, a zarazem wrażenie, która daje zarazem wrażenie takie fajne, dynamicznej jazdy, ale również, jeżeli chcecie, ten samochód jest niesamowicie relaksujący, uspokajający, taki odprężający.
Ja jestem bardzo na tak. Jeżeli chodzi o minusy, skokowa regulacja fotela kierowcy oparcia. Coś, czego szczerze nienawidzę. Kolejna rzecz. Chciałbym siedzieć niżej, czyli pozycja za kierownicą jak na BMW powinna być dla mnie niższa. Także wolałbym zdecydowanie niżej tutaj siedzieć. Bagażnik w wersji tutaj plug-in hybrydowej no nie jest jakimś monstrualnym bagażnikiem. Już sama trójka i w ogóle klasa premium średnia niższa. Te bagażniki są o pojemności no takiej bardzo przeciętnej, a tutaj jeszcze to jest ograniczone przez baterię i de facto ta podłoga bagażnika jest dużo wyższa niż w zwykłej trójce. Do czego się tu jeszcze tak przyczepiłem? Asystent parkowania, który no niestety jakoś nie chciał ze mną współpracować podczas moich prób. A poza tym to tylko cieszyć się jazdą. Wow, ale ślisko. I to jest coś, co BMW daje z nawiązką, czyli radość z jazdy. Dostaniecie jej w tym samochodzie bez liku. I nawet w tym trybie sport tłumienie nierówności jest rewelacyjne. Rewelacyjne. Dobra, ostatni sobie zrobimy start. Przed podjazdem do salonu. Leca. A ciekawe, czy to jest w ogóle opcja Launch Control. Jak po sznurku. Jak po sznurku idzie. Dobra, już grzecznie podjeżdżamy. Jestem zachwycony.